Cześć, witajcie, ja jestem Faust, czołem Wielkiej Polsce. Lecimy ponownie, no niestety patrzymy, jak Węgrzy upadają. Mm, no cóż, zdarza się, nie? <laughs> Dobrze, że nie my. <laughs> Nie, nie mogą tym razem zatrzymać imigrantów. Te, ten murek to to jest nic po prostu. Turcy wchodzą jak w masło, ale spokojnie zagonimy zwierzęta do swojej zagrody, tam gdzieś, gdzieś tutaj, ale jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. Mm, musimy, musimy najpierw skonsolidować tę ziemię tutaj, tutaj wyrzucić takich ojeny. O Boże, połowy Węgier zeżerli. Chore pojeby. Dobrze, że zrobiliśmy ten sojusz w sumie. Mm. E, dobrze, że zrobiliśmy ten sojusz. Oj tak. <laughs> Okej, mamy w końcu szóstą. Siódma też jest bardzo ważna, więc też nie będziemy tam podskakiwali nikomu. Mm. I bardzo powoli odzyskujemy ten, ten manpower. Baraki możemy zbudować i chyba na tym się skupimy. Nie potrzebujemy już ciebie, weźmy kogoś tańszego, wyrzućmy też najemników. Chociaż nie, kurczę, co ja zrobiłem? Przecież zaraz będę walczył z rewoltą, no. Dobra, to stanę tam. osiem sześć, powinni sobie nawet poradzić jakoś. Jak Andrzejek. dwa jeden, nie, nie będę go ryzykował, szkoda mi go. Naprawdę, dwa pięć trzy to nie są takie złe staty. Jeśli chodzi o dyplomatyczne punkty, to na pewno się przydadzą, bo tą grupę idei weźmiemy Influence, tak jak wam już mówiłem, aby wziąć później politykę, Culture Conversion Cost minus dwadzieścia pięć procent, minus dwadzieścia procent na samym dole. I to się kombinuje właśnie z tym minus dwadzieścia pięć procent po ukończeniu religijnych. Tak jest. I to jeszcze się kombinuje z minus dwadzieścia pięć procent z bonusem, który brzmi Culture Adjacent to Bells, czyli kultura graniczna z Polską, jeśli chcielibyśmy zmieniać oczywiście na polską. No, a jestem dumny. O proszę, Dania nie ma następcy, ale z Danią nie ma szans na Royal Marriage, nienawidzą mnie. <laughs> Atakują Hamburg. Właśnie Danią, no, zaatakowali mnie i poniosą klęskę, albowiem, no właśnie. E, Spisz to jest bardzo dobre miejsce defensywne. Warto będzie tam zbudować fort przeciwko wrogom. E, ale to za moment. Mołdawia teraz się przymila, tak? Frajerze.
Anektuję cię, zobaczysz. Mm, momento, uno. O, ek, zeks, zeklipsowaliśmy Węgry. Plus dwadzieścia per projection. Miło. E, teraz tak. Musimy wybrać lepszego, innego rywala. Uzbek na pewno nie. Nie jest za daleko po prostu. Um, Dania. Danię też ciężko było. Złota, Złota Orda. I to już jest jakiś rywal. Um, znaczy, nie jest tak naprawdę wyzwaniem, ale to jest darmowa ziemia. Ziemia, której nie wolno oddawać Moskwie. Czy on zrobił sojusz z Ottomanami? No nie gadajcie. O kurde. To już jest groźne, naprawdę. To już jest bardzo groźne. Sojusz Ottomani Moskwa. No wi- widzicie? Widzicie? Prawosławni, chrześcijanie, spadkobiercy Bizancjum, a, a co? A, a bratają się z Turkami. Nie, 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 nie. To jest niewybaczalny błąd w tym momencie. Niewybaczalny błąd. Okej, zrobiliśmy ostatnie kory, wszystko już jest w porządku. Ale nie, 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 nie. To, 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 to już jest przesada po prostu. No dobra, rozbudujmy na pewno rzeczy. Na pewno pod manpowera rzeczy. W Warszawie się przyda, w Lublinie się przyda, w Sieradzu się przyda. W Poznaniu nie zauważyłem. W Poznaniu bardzo się przyda. I gdzieś jeszcze? Na Podolu ewentualnie. No okej. No, Poznań. No. Dobra. Zatrudnimy kogoś. Człowieka od trade'u. Dostaliśmy claim na Maros. Um, hmm. To co, Mamelucy? No zróbmy sojusz. Błagam was. Oni wa- jak, jak Ottomani zjedzą Mameluków, to już będzie koniec. To już będzie koniec. No zobaczcie, Moskwa zjada Złotą Ordę, nie? God damn it. <gasps> Mam claima! Na Złotą Ordę, lecimy. Lecimy, go, go, go. I mogę zjeść Krym, i mogę zjeść Uzbek, oni mają piątą, ci mają szóstą. Ci są na bieżąco. God damn it. Uzbek też walczy z Moskwą. Hmm. Ciekawe, ciekawe. Z kim ma sojusz Krym? Z Tymurydami, to nie.
No nie wiem, w sumie nie mamy dużo manpowera. Nasza armia też jest dosyć zniszczona. Hmm. No i armia Litwy jest bardzo mierna jak na takie, na takie ziemię. Nie wiem, czemu nie wzięli humanistycznych, tylko administracyjne. Nie mam bladego pojęcia. Humanistyczne naprawdę dużo by, dużo by dały Litwie. Znaczy pod kątem praktyczności, bo faktycznie jeśli chodzi o roleplay, no to nie mam zamiaru humanistycznie podchodzić do tematu. Tylko po prostu biała siła, biały stan, biała Polska, Grzegorz Braun. O właśnie, Grzegorza Brauna brakuje u mnie na miniaturce. Kurczę, no. Widzicie. Za późno sobie człowiek przypomniał. Dobra, to może tak dla sportu zaatakujemy tę to... O nie, oni mają siódmą. Ale odstajemy. Nie, no to trzeba to naprawić chyba. Zróbmy fokus teraz na militarne, bo, bo to, to już się mija z celem. Akurat administracyjne wpadną, będziemy brali dyplomatyczne idee. No, to jest chyba dobry pomysł. Boję się tej Moskwy. Trzeba będzie szybko Szwecję ogarnąć. Ale Szwedzi, Szwedzi nie wygląda na to, żeby się wyzwolili spod Unii. Co mi się nie podoba. O! Litwa ma w sumie już więcej wojska. To brzmi ciekawiej. Jak tam właściwie Moskwie idzie? Um, Ledger. Total. Ottomani jak zwykle najwięcej. Moskwa czterdzieści jeden tysięcy, ale nie ma manpowera. Jakby Ottoman teraz sobie gdzieś poszedł. O kurczę. Dobra, atakujemy Złotą Ordę. Może jeszcze nie. Niech Uzbek, niech Uzbek ucieka. Bo to Uzbek jest... Nie, Kazań jest głównym. Nie, moment. Uzbek o Kazań. To jest Kazań? To jest Kazań. No i tu już nie jest rywal. Kurde, no. Ale i tak możemy zaatakować. O, Woroznek. Okej. Spokojnie, uda się wszystko. Będzie dobrze. Um, po prostu zdobędziemy Krym. O, taki prawdziwy, prawdziwy Marian Kowalski. <laughs> Nie no, w sumie to nie jest jeszcze, to jest Duda, tak więc jedziemy na Krym. Litwa bardzo agresywnie zaatakowała, chociaż nie wiem, czy Litwa ma świadomość, że to są stepowcy i ogólnie oni mają bonusy różne. Dobra, teraz my zrobiliśmy stack wipe'a, więc się już nie odzywam. Nie wiem, niech Mołdawia się tym zajmie w takim razie.
E, tak, tak. Mansur też proszę zablokować. No i będziemy to oddawali chyba... Mm, co najmniej z trzy prowincje tutaj zabierzemy e, sobie. E, od Krymu tutaj Aggressive Expansion nie obowiązuje. Więc na luzie do tego podejdziemy. E, co do... O, Riazań jeszcze. Riazań jest wasalem Złotej Ordy. Ciekawe. Ciekawe rzeczy. Właściwie walczymy ze Złotą Ordą. Czemu nie zaczniemy jej oblegać też? To jest chyba dobry pomysł. E, właściwie może zaczniemy oblegać rzeczy, które są na granicy, żeby ich na przykład Moskwa nie zabrała. E, to jest bardzo dobry pomysł. O, Sternberg, straciliśmy claim. Odnówmy go. Fabricate claim, Sternberg. Mają regencję. Hmm. Ile mamy wolnych miejsc? Nie mamy wolnego miejsca. Kurde, szkoda. Myśmy zrobili Royal Marriage i liczyli, że, um, że umarłby następca i wsze-, weszłaby nasza dynastia. Ale niestety nie, nie ma co się bawić w takie rzeczy, że tak powiem. Dobra, podzielimy tę część stepów, zabieramy my, zabieramy Polska. Nie oddajemy tego Rosji. O, shit. Uciekajcie szybko. Nie ma co się, się bawić z buntownikami. Dobra, połączmy się w jedną dużą armię. Straciliśmy efekt Western Arms Trade, szkoda. No, Litwa w ogóle atakuje wszystkich wokół. Litwa nie patrzy. Litwa walczy. <laughs> Dobra, Uzbeku. E, czy ty nie jesteś czasem... Ty dalej jesteś na wysokim entuzjazmie. Ciekawa sprawa. E, ty dalej masz sojusz z Otomanami. To mnie wkurza, no. Nie, nie podejrzewałbym, że oni kiedykolwiek by naprawdę weszli w sojusz. Przecież to jest nieetyczne. No i zabrali połowę Złotej Ordy, no. Szmaciarze. Dobra, to my też musimy jakoś odciąć e, Moskwę. Zrobimy taki pas. Pas Litwinowa, tak się będzie nazywał. Litwa będzie miała wszystkie te ziemie. Może Riazań też.
E, dobra, Andrzejek, broń tego. Naklepią, naklepią. Dobra, uciekaj, Andrzejek. Gdzieś tam pod Riazań właśnie. E, w Mińsku wybuchli pretendenci. Trzeba będzie to stłumić na pewno. Gościu ma jeden sześć, o kurde, nie. Mm, Krym. Krym e, będzie tak. E, o kurczę, nie mam Teodoro. A może właśnie to dla siebie bym wziął? To bym wziął dla siebie. Czemu nie mogę? Z Krymem. Teodoro nie mogę. Brakuje trochę jeszcze. Bez Teodoro, ono się wyswobodzi. To może oddam to Litwie właśnie, tutaj. Ale Litwa kompletnie tego nie, rozdys- nie rozdysponowywuje dobrze. To może wezmę dla siebie. Te trzy prowincyjki. Chociaż nie, no one bardzo ładnie by wyglądały w Litwie. Oddamy je Litwie. Litwa niech to koruje. Poza tym ja i tak nie jestem w stanie właśnie tego okorować, w tym problem. Dobra. Czy jakieś relacje? Nie. Okej. Trzy fajne prowincyjki zdobyte, teraz już ta Litwa jakoś fajnie wygląda. Mm, to teraz tak. Drugorzędna sprawa. Ok, możemy wziąć w końcu ideę. I będą to influence. Tak jest. Będzie jeszcze zmniejszony aggressive expansion impact, więc będziemy mogli agresywniej pójść w cesarstwo. No i możemy w sumie zacząć już brać tę ideę, bo czemu nie? Tak naprawdę. Mm. Uzbek raczy przestać walczyć? Nie, niekoniecznie. Uzbek bardzo jest pomocny, że tak powiem. Uzbek bardzo chętnie by walczył. No dobra. Czas na fabrykację claimów zmniejszony, bardzo chętnie. Diplomatic Annexation Cost minus dwadzieścia pięć procent. To jest bardzo ciekawe. To oddamy również Litwie. Teraz tak, czego ja chcę? Chcę tego, chcę tego, chcę tego, tego i tego. I może w sumie jeszcze tego. Ech. Tutaj na pewno będą buntownicy. Tamtych buntowników też by się przydało stłumić. Bo jeśli przejmą tam władzę, to i u nas.
Dobra, Uzbek. Uzbek nic nie chce oddać. No to z Ordą musimy. Tak, tak. Te dwie prowincje, moi drodzy. Te dwie jeszcze. Albo ta jedna chociaż. Musimy zablokować e, Ruska. Litwin, masz to. I masz to jak bronić. Dobra, Uzbek już się... Chociaż nie, ja chcę właśnie od Uzbeku rzeczy. Dobra, trudno, to będzie bez Uzbeku. I weźmiemy więcej wtedy od... Od Złotej Ordy. Tu ma claima, to właśnie to może weźmy. Na Bachmut masz claima? Nie masz. Ale to zaraz szybko weźmiemy i, i mykamy stąd. Trzeba będzie tych e, buntowników zniszczyć. Straciliśmy doradcę. O Better Relations Overtime za jeden punkt. Bardzo chętnie. E, dobra. Czyli tak. Na pewno te trzy i na pewno ta góra. Tak. Do tego dorzucimy na przykład Etkarę albo Saratow. No i Ottomani mogliby dołączyć do koalicji nawet. Niech będzie Etkara. Albo nie, bez. To i tak nic nie zmienia. Etkara i hajs. No i niech tak będzie. Dobra. Litwa wygląda okropnie. Po prostu beznadziejnie. Overextension ma ogromny, ale da sobie radę. Pomożemy jej tłumić rebelię i takie tam. Będzie dobrze. No i e, Mamelucy właśnie zaraz zostaną zniszczeni. Mamelucy trzydzieści dziewięć, Ottomani pięćdziesiąt siedem. Nie ma szans. Chyba że zaatakowalibyśmy mm, Ottomanów. Jaką armię ma Austria? dwadzieścia pięć tysięcy tylko. Co za, co za żenua. O nie, nie idziemy tam. Czekamy. Potrzebujemy wsparcia. Um, I człowieka. <clears throat> Okej, atakujemy tych rebeliantów. Okej. Lekkie straty, no wiadomo, jak jest generał jeden sześć, to zawsze będą. O, tutaj jakiś buntownik drobny rosyjski. Tracimy pięćdziesiąt punktów dyplomatycznych, szkoda. Ale luzik. Nie ma tego złego, moi drodzy. Um, Ruskie trzymają blisko siebie, znaczy blisko naszej granicy wojsko. No nie powiem, jest dosyć niebezpiecznie. Momencik, ile już trwa ten odcineczek? osiemnaście minut dopiero. Bardzo intensywny, muszę wam powiedzieć, bardzo groźny. Ruscy urośli w siłę. To samo Ottomani i rosną jeszcze bardziej. I to, to mnie, wiecie, obawiam się. Do tego Austria nie ma cesarza, więc nie ma bonusów. Mam malutką armię i nie dostała e, Holandii też w spadku w tym evencie. Nie mam dlatego pojęcia, co z tego wyjdzie. Straciliśmy claima na Szczecin. Przydałoby się zaatakować w końcu Teutonika. Okej, pierwsi buntownicy. Litwa radzi sobie śpiewająco. Nawet ma już jakieś, jakieś armaty. To ciekawe. Tutaj jacyś buntownicy, Kazań, Kazańczycy. Um, Czechy w walce z Węgrami. No oczywiście, że wesprzemy. Um, nie będziemy chcieli claimy ogólnie też. <laughs> Tak tylko mówię, nie? Że coś za coś. Okej, z Austrią mamy wymaksowane relacje. To samo trzeba zrobić z Czechami. Um, Missionary Zeal, okej. Tutaj walka w ogóle, moi już lecą. Na, zab- na zabicie. Czy mam claima na Peszt albo na coś tutaj wokół? Nie, szkoda. Ale zaraz Peszt zdobędziemy. I Possony też. Szkoda, że nie R C kurwa. <laughs> Ej. Ersekujwar. R C kurwaj. No, no wiadomo o co chodzi. Beka troszkę. No ale. No znowu buntownicy, że lecą już? Tak, już znowu buntownicy. Tracimy jeden stability, szkoda.
Um, I co się stało? No tak, zabrali e, R C Kujwar, nam oddali e, Szabolcs, więc na, na dobre wyszło. E, Szabolcs, dobra w miarę prowincja, ale nie mam zamiaru walczyć z buntownikami. Wsadzimy tam, e, wsadzimy tam, no wiadomo co. Dobra, mm, ponieważ mamy dużo hajsu, a nie mamy ludzi do walki, to trzeba będzie rozbudować naszą infrastrukturę wojskową. Już w miejscach nawet, gdzie, gdzie bym tego normalnie nie zrobił, bo się aż tak nie opłaca, ale jednak trzeba. Trade nigdzie zbytnio nie jest opłacalny. Taxation w Spiszu na pewno, w, w Tarnowie, w Przemyślu też. Halicz się jeszcze zalicza, Noteć na pewno. No i Chełmno, ale nie ma pieniędzy. No i Warmia również. Co ciekawe, autonomia spadła i faktycznie już się tam opłaca. Dobra, przydałoby się porobić dalej jakieś claim, oczywiście na Peszt na przykład. Um, na Sternberg mamy. Mamy. E, na Szczecin, bo pamiętam, że już nie mamy. Trzeba zacząć robić armaty. Zróbmy na przykład sześć. No, nie, nie mamy nawet armii na sześć armat, ani pieniędzy już. Kurczę, no. Ale nie jest źle. Mm, coś zdobyliśmy. Odcięliśmy trochę e, Moskwę od Złotej Ordy. Ich misja to anektować Riazań. No cóż, Tula jest nasza. Właściwie jest, jest litewska, więc no nie zrobią tego. Statue of Piotrków. Darmowe stability, dwa i pół merkantylizmu, ale dziesięć procent technologii, serio? No dobra, chyba musimy to zrobić. Okej. Mm, nie jest źle. Przestańmy pomagać lojalistom. Czy mogę coś claimować? Nie. Tutaj mogę claimować. W niektórych miejscach mam claimy, w niektórych nie mam. No tutaj bardzo ładnie sobie Litwa radzi z buntami. Litwa wyciągnie z tych ziem. No, dobry procent czuję. Litwa jeszcze zarobi na tym ładnie hajs.
Okej, myślę, że maintenance możemy zmniejszyć, żeby zarabiać po prostu więcej pieniędzy, żeby móc coś zbudować. Disputed Succession jest tylko w Nassau. Nassau niestety nas nie dotyczy. E, tak, budujmy tutaj, gdzie się opłaca. Budynki. Ile już zarabiamy ogólnie pieniędzy? dwadzieścia sześć dukatów. Widzicie, w czterdzieści lat o dziesięć dukatów podnieśliśmy i e, zwiększyliśmy nasze zasoby terytorialne. E, no, jest naprawdę nieźle. No niestety tutaj ten sojusz, em, który zjada nas w kanapkę, się czuje w tym momencie jak w Europa Universalis z chłopakami wtedy, jak byłem Ottomanami. Tutaj miałem Francję i Hiszpanię, Moskwę nad sobą, a tutaj Ojrat po prawej stronie. I wtedy ja byłem po prostu jak jakiś ściśnięty. Ale pamiętacie, udało mi się rozwinąć skrzydła z pomocą Moskwy, tak więc myślę, że tutaj też zgarniemy jakichś dobrych sojuszników i będzie dobrze. A tymczasem żegnam się z wami. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już jutro o tej samej porze. Czołem Wielkiej Pol- Polsce. Uch. Gdzie tu się naciska?